10 kilometrów to godzina, to idź tam i no, może nie godzina, ej, może pół godziny jest, ej. Robić ci takie bity, montuję cały dzień, a ja ci mówię, że twoja ex mi nie daje spać. Ej, yo, takie bity są, takie bity są, idę se tam. Nagle widzę pociąg i go kradnę tak jak w GTA, ale go się nie da ukraść. Na pewno się pytasz, ale zniszczyć to już się da. Ej, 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 yo, takie bity są. Chodzę se do pociągu i robię yo. Widzę ciebie i bierzesz węgiel i mówisz, żebyśmy poszli po węgiel, bo jest on potrzebny, żeby mieć paliwo do pociągu. Ej, bo jak masz paliwo, to możemy jechać wielką trasę, ej. Musimy się zatrzymać do domku, bo nie mamy już paliwa i idziemy tam. Nagle biorę rewolwer, bo go znalazłem. Zabijam wszystkich zombiaków, a ty mówisz, ja robię ten beat. Idę se tam, ej, chodzę se tam, a ty mówisz, yo, ej, yo, takie bity są. Nagle mówisz mi, że twoja ex mi nie daje spać. Ciuf, ciuf, ej, ej, jadę pociągiem te 700 metrów albo 775 kilometrów, ej, robię ci taki ciuf, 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 ej, ej, yo. Nie wiem, co się tam odwala, widzę zombiak i biorę rewolwer, bo znalazłem. Nie mam ammo do niego, idę se do szeryfa i se biorę. Ej, ej, yo, idę do lotniska. Ej, ej, yo, yo, bo takie biciory tu są. Ej, jadę pociągiem, ej, ej, 75 kilometrów. A ty mówisz, to mało, jakbyś zobaczył, ile się jedzie przez całą Polskę, bo ja ci mówię tak, że 6 godzin, ej, a w pociągów to prawie tyle samo, ej, ale chyba ty żartujesz, ej, bo dziś